Siema, tutaj Doro, to jest One Shot.
Nadchodzi świr, zrobię wam pranie mózgu. Zagram Beethovena na talerzu, używając sztućców. Chciałem rozpierdolić scenę, sam siebie rozpierdalam. Mózg dobrze pracuje, chcesz zobaczyć, jak działa? Mam tysiąc pomysłów, chociaż nie tylko kilka. Wątpisz we mnie, to z lasu wywołujesz wilka. Jedna szpilka wbita w serce, tak, jestem lalką voodoo. Sam wpycham ją głębiej i oczekuję cudu. Brak jakiegoś działania, hmm, chyba umarłem, jednak nie, to był czas na paktowanie z diabłem. Wstrzykuję sobie muzykę prosto do aorty, jestem naćpany dźwiękiem. Teraz przyjmuję groźby, a więc grozisz mi, dobrze, mam na to wyjebane. Mam patent na niewiadome i wywołuję zamęt. Karetką na sygnale, już w kaftanie mnie wiozą. Ależ przepraszam, ja jestem tylko sobą.